Siema widzowie, witam was na dzisiejszym odcineczku. Zostawcie subskrypcję, lajka i dzwoneczek, piszcie komentarze. Jestem dzisiaj z Serdelem, jak możecie zauważyć.
Wszystkich stu serdecznie. Ja tu jestem i tyle. I być.
Dobra, przepraszam was, bo miał być odcinek z kupowania Lambo, ale nagranie się ucięło. Nie wiem, czemu mam takie problemy, że mi się cały czas to głupie nagranie ucina. Nie wiem, co jest.
Nie, poczekaj chwilę, zaraz wracam. Sprawy interesowe.
Dobra, ale mam kupione Lambo, mam kupiony piąty silnik i mam kupiony, teraz wam pokażę, bo mam kupiony specjalnie dla was. Mam kupiony motorek, ale musiałem pożyczyć od Serdela 15 tysięcy dolarów.
Jestem. Tak. Poświęciłem się, odzyskałem co moje, ale się warto było poświęcić.
Patrzcie, teraz mu oddaję 7 tysięcy.
Nie 7, a no okej, jeszcze czekaj.
7.
13,5 tysiąca odjąć 7,5, odjąć 7 tysięcy to jest ile?
Dropkasz. Masz.
To jest 6,5 tysiąca.
6,5K muszę mu jeszcze oddać.
No to co? Ty mam pomysła. Jeżeli będzie, to muzeum, bo z tego powinniśmy się chyba 7 tysięcy, nie? W muzeum.
No to go już jedziemy pod muzeum.
No, najwyżej będziemy czekali. Pa, pa, pa.
No będziemy czekali, bo za chwilę ono się otworzy.
No bo muzeum jak chyba raz,
Co?
raz.
Hamuj! Za daleko.
A.
No.
Czekaj, bo muszę wykręcić muszę.
Dobra, ja to... O Jezu! 360!
Też tak robię czasami tym Lambo. Ma niezłe bugi, ale jest szybkie.
No jak widzicie, jadę dosyć szybko, ale powiem tyle, ciężko się nim skręca, a chłop już czeka pod muzeum.
Pam, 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 pam.
O, dobra, jest czwórka typów. Albo nie, trójka ich jest.
Już czekają? Się chłopcy przygotowali. No, czemu to Lambo?
No bo ono się...
Wiesz co, ja nie wiem.
Widziałem! Widzowie, mogliście tutaj zauważyć, jak sobie cofnijcie filmik, jak nie widzieliście, że tutaj było widać Serdela.
Zrobiłem obrót, obrót dookoła.
Tu był Serdel.
Halo, jestem. Jak jeszcze byłeś?
Siema! Siema, Maniek! Wpadajcie do Zdziśka ComeOn na jego filmik.
Stop. Mam nadzieję, że da się słuchać mojego żarcia, ponieważ mam tutaj żarełko przy sobie.
Widzowie, muszę zrobić małą przerwę techniczną. Za chwilę chyba. Nie bij mnie! Czekaj, bo ktoś do mnie dzwoni. Nie wiem. Aha. Dobra. Widzowie, mała przerwa techniczna. Zdzisiek komentarz, mała przerwa techniczna. On wam będzie coś tam opowiadać.
No to w takim razie oczywiście taktycznie Żulo Miedzio. Zapraszam na mój kanał Zdzisek ComeOn. Ostatni był odcinek chyba z Survivala albo z CS, tam nie pamiętam.
Imcie.
Jeśli może się pojawi CS właśnie, albo
Cześć.
Chciałem się ciebie spytać, czy byś chciał ze mną pograć w Robloxa, bo zauważyłem, że też grasz.
może też się pojawi właśnie Jailbreak. I jeżeli tutaj mi Tymonesku odda
W co?
I chciałem się ciebie spytać, czy byś chciał ze mną pograć w Robloxa.
zasłużone 6,5 tysiąca, wtedy będzie fajnie i może będę miał dużo.
Poczekaj, bo teraz gadam z kuzynem i drugim kuzynem i przy okazji tego nagrywam odcinek, wiesz?
Ty czemu się ruszyłeś? Miało cię tu nie być.
A.
Oddzwonię za jakieś 20 minut, okej?
Chłopie.
Spoko, pa.
Okej, pa.
Halo, Tymonesku.
Żyję, żyję, już jestem, jestem.
Chłopie.
Sprawy prywatne mnie wzywały. A, i możecie wpadać też do Tepek de Porygon, jak lubicie Pokemony, Pokemony.
To nie tak, że ty. Pokemon.
Pokemon, czy już wszystkie masz? Pokemon.
Dobra, cicho, bo za chwilę ci prawo autorskie wywalą na twarz.
Co jest? Patrz, tam jest zło. W tym samolocie czai się zło.
Cargo Bay. Cargo Smith.
Dobra, czekaj.
Zastrzelicie?
Jeszcze 33 sekundy. Bum, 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 bum.
To sobie bronię przeładuj. Jakby glina tu wjechała.
Gliny tu na pewno wjadą.
Jakby pieski. Powiedziałbym coś złego, ale nie.
Panowie koledzy tu wejdą. 10 sekund.
Przyjaciele, przyjaciel.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpalamy!
Ojej, jeszcze raz. Już.
3, 2, 1. Jej, wydół.
Czemu już jest alarm?
A, bo zrobiliśmy wielkie bam, bam, bam. Zostaw mi przynajmniej jedną kostkę, dobra?
Ale ja nie biorę kostek. Sam sobie bierz kostki.
A.
Ja biorę tylko zawsze rubin i biorę sobie zawsze panów twórców tutaj pięknego jailbreaka.
Ja już uciekam.
Ja biorę zawsze tylko te trzy rzeczy.
Dobra, ty idź na te całe laserki.
Idę na kreski.
Ja to się zajmę. Co?
Idę na kreski te takie.
Okej, bo to się tutaj łamie przy tym. Przy, jak to się mówi? Przy tych jakby obracanych rzeczach. I chyba już mam pomysł. Tak, mam pomysł. To zadziała.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, już lecę, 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 lecę. Otwieram. Poszło moje.
Dobra, moje też.
I wychodzimy.
Run.
I to akurat było szybkie muzeum w sumie.
Tak, tylko nie szybka będzie ucieczka. Zrobim... Nie, dobra, to Lambo zrobiło 360 na ziemi.
Ono potrafi takie cuda.
Ja się zablokowałam o krawężnik, zrobiło 360.
Chłopie, myślę.
Trudno, że nie wyszedł. Ej, czekaj. Robię tego trika, co mówiłeś, żeby wyskoczyć z tego. Ty, ono przeskakuje!
Co?
Ej, ono przeskakuje to Lambo tego, tą rzekę.
Ja pierniczę. Ale teraz zawrót zrobiłem, widziałeś mnie?
Dobra, wiesz co ci powiem? Zdziśku?
A gdzie jesteś?
Ja czekam na ciebie z twoimi 6,5 tysiącami. Czy tam 6 tysięcy.
Gdzie jesteś?
Ja już jestem tym na zewnątrz.
Ja ten ci hajsu oddałem.
No ja jestem na zewnątrz, wyskoczyłem przed chwilą.
Poczekaj, to poczekaj, ja też wyskoczę. Być tak, przygotuj się kamerą, przygotuj się kamerą, to będzie takie fajne ujęcie.
No. Czekaj, zrobię z... O, ujęcie ze środka.
Włącz cinematic.
Widzicie? Dawaj, dawaj, lecisz. Ze środka, dobra. Jest, było, wszystko.
Nie, nie, nie. 6 tysięcy do kieszeni, poproszę mi tu.
No, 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 no.
6,5 tysiąca w sumie, 6,5.
Za co 6,5?
No bo miało być 13,5, a dałeś mi tylko 7. 7 tysięcy.
Dobra, masz, chłopie.
Dziękuję. Oddałeś, masz Lambo, ciesz się. Tak to by się robi.
Pociąg, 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 pociąg.
Déjà vu? Ała. <laughs> Gdzie ty ciapong widzisz?
Ciapunga słyszałem.
Słyszałem. Siema.
Czekaj, co możemy obrobić?
Nie ma ciaponga. Pojechał już.
Ej, o której się otwiera ten?
Jubiler czwarty, jubiler druga. A bank? Nawet karty nie mamy, więc co ty chcesz osiągnąć?
No to chodź na muzeum, ono też się za chwilę powinno otworzyć.
Znowu? Tak myślisz?
No ono, ten muzeum się dosyć szybko otwiera.
No ja zgodzę się. Ale
Teraz... Ty gliniarz, chodź go zabijemy.
drifta walnę.
Patrz.
Może karta będzie.
No mówię. Co można? Czekaj, chodź, o, mam go.
Masz dziada?
Chociaż nie wiem czy...
Ile dostał?
Chociaż... Nie, czekaj. No nie, no to jest złodziej!
Serio?
No co? Ej, ale chodź, bo już są na jubilerze. Znaczy nie na jubilerze, tylko na muzeum.
To serio złodziej.
Ale mam policjanta.
I stąd mi to za cichajkę zniszczę. I stąd i nie wracaj.
Chodź, mam policjanta.
Trafiłem go!
Ile on ode mnie już dostał?
Ale co, po HP czy po helce?
Po HP. On ma już loła.
Aż dużo?
Chłopie, nie wiem jak...
Jak się ta helka w ogóle jeszcze żyje?
57 sekund, widzisz? Mówiłem ci. Mówiłem ci, że szybko się otwiera.
Dlaczego?
Czekaj, ja sobie na szybko Lambo zrespię.
Dlaczego ta helka w powietrzu wisi?
Ej, co jest?
Co?
O nie, Lambo nie mogę zrespić.
Co?
No nie mogę.
Nie.
Nie mogę Lambo.
Wiesz, że można... A tak w ogóle, a propos takiego właśnie tej pogody. Zapraszam was na kanał Hadesiaka, bo kiedyś nagrywał i dostał w ogóle w jailbreakiem piorunem po twarzy, nie?
Co dostał?
Dostał piorunem w trakcie burzy po twarzy w jailbreaku.
Da się tak?
Tak, dostał raz.
Ej, chodź, bo za chwilę otwieramy. Dawaj, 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 już.
Mów kiedy. Tyk. Poszło. Uwaga, bo za chwilę ktoś się pewnie w lasery wpierniczy. A nie mówiłem!
Ale to nie ja.
Myślę, to kart bacon jakiś. Który za chwilę, który chyba bardzo lubi ginąć.
Au, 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 au. <laughs> Też wlazłem w lasery akurat. Ale ja zazwyczaj...
Ja mam właśnie taktykę. Biorę sobie tego spinner rim i tego, i goldzik. I to jest wszystko, co zabieram z muzeum. I już mogę uciekać, nie?
No ja też teraz. Ja już robię łamigłówkę. Znaczy nie łamigłówkę, tylko te laserki.
Wiesz, tak akurat ja mam łamigłówkę, wiesz, taką niezłą dosyć, wiesz, którą.
No, ale ona nie jest trudna, bo cały czas tak samo przecież musisz układać. Mów, gdy naciśniesz. A nie, w sumie mi się pokaże. Dawaj, rób to jak najszybciej. Spróbuj bynajmniej.
Proszę bardzo. Idę już otworzyć. Otwieraj już. Pyk, poszło. Dawaj, raz w auto. Czekaj na mnie! Do tyłu idę. Lecimy!
Co tam był gliniarz?
Tak.
A dostałeś po HP?
A wiesz czemu? Lekko. Ale mało bardzo. Już mam fulla.
Okej. Dobra. Let's go. Zobaczymy, czy to przeskoczy.
Ja nic nie mówiłem.
Ogólnie nie wnikam w to, że jeździmy autem SWATA <laughs> jako złodzieje, ale...
Jako więźniowie. Ale dobra.
Dobra. Let's go.
Ile jesteś warty? Ile jesteś warty?
A ty?
4800.
5.
Serio, aż tyle? To 200 hajsu różnicy.
Jeżeli by mieli nas łapać, to bardziej opłacalny jesteś ty niż ja. <laughs>
To co, może jakby się dało mówić w Robloxie, to co byś mówił? Łapcie go, łapcie go, on jest więcej warty.
Ja. Jakby tego. Jakby na przykład było, na przykład można było sobie kupić tą za około na przykład 25 robuxów, nie? Byłaby tego. Możliwość sobie tego, kupienia takiej przenośnej karty, ile jaki złodziej jest warty, nie? Bo tylko w więzieniu taką kartę masz i tego. Tak jakby tablicę i w niektórych tego bazach. We wszystkich bazach tego. Tych policji.
Wow, wow.
Widzisz, ile to jest warty.
Wow, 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 wow.
<laughs> Obróć sobie tak kamerę w bok. Zobaczę sobie, jak my fajnie skaczemy.
Właśnie ja cały czas tak widzę.
Ja też. To jest takie fajne. Widzisz, piorun walnął.
No, widzę, widzę. Jedziemy zobaczyć, za ile się...
Też się operator poderwał.
Czekaj, o której się otwierał jubiler? O drugiej?
Tak.
O 11 znów się otwiera ten.
On wie, że od razu już. Wiesz co, nastaw ten motor, wiesz co, nastaw go.
No bo...
O, patrz, czekaj, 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 czekaj. Ała.
Co ty?
Myślałem, że mogę przez ścianę obraz zawinąć.
Nie możesz. Za 119 sekund.
Dopiero? O, patrz, to pali się. Bo piorun rypnął. Pali się!
Ej, tam ktoś jest. Tam, patrz, tam. Na...
Ajo. Policja.
Ukryj się.
<laughs> A co ostatnio tutaj? Teraz mnie nie widzi. <laughs> Chłopek idzie w twarz. Dobra, teraz mi już też nie widzi.
Ja wiem, na co teraz zbieram. Ja zbieram teraz na AK.
Aka tylko 30 tysięcy kosztuje, czego ty chcesz?
15.
A, no to sobie tylko to muzeum i już idziemy kupić, nie?
Chociaż w sumie ja sobie zobaczę, na co chcę dokładnie, ale mi się wydaje, że...
Pa, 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 pa.
No, a nie, o 12 chyba ten. Ej, dla mnie najbardziej opłacalny jest ten muzeum, a dla ciebie?
No w sumie też. Dla ciebie, bo dla ciebie to jest 7,5 tysiąca, nie? Za free.
7.
No 7,5.
7.
No właśnie. A ty który poziom bagażu właściwie masz?
Najwyższy?
Jaki poziom bagażu?
No bo to jest poziom bagażu do kupienia tego worka, jakby, żeby ilości ile możesz ukraść.
No ja mam największy.
Wiesz, to chyba też będę chciał sobie kupić prędzej, kiedyś na pewno.
No bo pasys, no ja mam. No mi tak naprawdę brakuje tylko VIP-a i stereo, żeby mieć wszystko z Jailbreaka.
No, bo to masz już tak, SWATA,
No.
Crime Bossa, wszystkie paki, nie?
Ej, dobra, czekaj. 4, 3, 2, 1. Spróbujmy. Dobra, go.
Lasery się nie właduj. Bo kiedy aktywujesz lasery, to one są szybsze. Bo... A nie mówiłem.
No to ty teraz.
To nie ja aktywowałem.
Ja też nie.
No to ty. <laughs>
Ej, a może to one po prostu po czasie jak się wejdzie, to wiesz, to one.
A nie, bo ja szybkę rozwaliłem przy tak jakby takich rzeczach jednych, wiesz gdzie.
No, nie się dziwić, że.
Ja szybkę zastrzeliłem. Wiesz, co jest fajne?
Czy mi się wydawało, czy psy przyjechały?
Piesełki?
Słyszysz?
Ja już po małej migówce jestem.
No to.
Mów kiedy.
No dawaj.
Już.
Dobra.
Tak, pieski.
Jesteś?
Biegnę, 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 biegnę. Jestem, uciekaj, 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 uciekaj. <laughs> Ale zauważ, ile razy my muzeum już obrabiliśmy w tym odcinku, nie? Chyba z 3 razy.
O Jezu, dobra, jedziesz. Rano. Dawaj motor.
Ping, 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 ping,
Ej, co jest fajne, że ten motor akurat on jest mały, więc wiesz.
ping, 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 ping.
Ej, jak myślisz, damy radę przeskoczyć?
Nie. Nawet nie próbuj. Wiesz, że Hadesiak tak zginął. Bo zaczęła się... A kto miał rację? Ale chłop.
Ej, to nie był policjant.
Pewnie samochód policji ukradł.
Albo po prostu policjantowi go zarąbał.
Tak, że mi zlagowało mi Jailbreaka wywaliło, nie?
<laughs> Oj, oj, oj.
Na szczęście. Dobra, 3500 cashu, jestem wart prawie 6 koła. Nara. I pieska!
6.
To ja te pieska w ogóle idę tego adoptować z powrotem. Czekaj.
Ej, czekaj, to czekaj, ja może.
Gdzie on jest?
Ja wiem chyba, co ja sobie kupię. Ja zbieram teraz na R, A, Y.
O, karta jedź.
Na Reya. Takie auto.
Na co?
Za 25K.
Czek.
Rej.
No.
A, Rej. O, może być spoko. Bo ja paliwa użyję.
To jest taka To jest korwetta taka.
Ty, a czemu ty... No, wiesz co? Podejdź w sumie pod tego.
Pod psa?
Pod pieski. Pod pieski podjedź.
No, jadę, jadę. Czy ja przejechałem? Nie, dobrze. Czekaj!
Pieski są w tym małym miasteczku. Czy ty serio chcesz to zrobić, co ja myślę?
Czekaj, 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 czekaj.
<laughs>
Siema.
Mnie tam nie ma wcale. Ty mnie nie widzisz.
Czemu ty psa nie bierzesz? Bierz se psa.
<laughs> Nie widzisz mnie.
No, bierzesz sobie pieska?
No chodź. No chodź. Chodź. Chodź, mały. Idziemy.
Jak go nazwałeś?
Oskar. Bezfajny piesio. O kur... Fajnego pieska miałem. Fajnego pieska miałem. <laughs> Stary, byłem tyle warty, że jestem zamknięty w więzieniu tego. Na wodzie. Czaisz? Byłem tyle warty. <laughs>
Mam kartę. Chyba. Nie mam karty!
A wiesz,
Czemu ty nie miałaś karty?
gdzie ja jestem? Wiesz, gdzie ja jestem?
Gdzie?
W najbardziej strzeżonym więzieniu. W bazie na końcu miasta.
Gdzie to jest?
Nie wiem nawet. To jest jakaś wysepka na mapie.
Oh no!
To jest jakaś taka wysepka. Stary, ja byłem warty 5800. Ty też byś tutaj trafił ze mną, jakby cię dorwała. Stary, to jest stary, żeby uciec tędy, to musisz przepłynąć pod laserami, pod wszystkim.
Oh no! Uciekasz?
A tu się lasery kręcą dookoła ciebie, kurde, musisz biegać jak pies.
Czekaj, już, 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 ja jadę po ciebie. Osied.
No podjeźdź, byłoby miło.
Osied, osied! Policja, policja, policja! Go, go, go.
Akurat ja już tędy nie... Ja już akurat tędy nieraz uciekałem, ale kurde, wiesz, jakie to jest ciężkie tędy uciec?
Ja akurat wiem, gdzie to jest.
Kurde.
Chyba.
To jest chyba motorówka. Za 35 tysięcy boli coś?
Czekaj, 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 czekaj. Ej, ten motor akurat się teraz przydaje.
Stary, ja jeszcze pryzjonerem jestem w ogóle. Ja może już uciekłem stamtąd. To jest stary, ja jeszcze jestem pryzonerem. O, już nie.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
<laughs>
Już cię szukam.
Obok latarni to jest. Obok latarni to jest.
Obok latarni, to jestem gdzieś obok latarni.
Wiesz co pod latarnię podjedź, ja po prostu tam już jeden. Ja jakby płynę.
Czekaj, bo muszę...
No.
Czekaj, ty, co to jest? Jetpack. Czekaj. Jetpack kosztuje 50 tysięcy.
No.
A ty masz jet...
A zgadnij na co jest ten. Zgadnij na co jest ten jetpack.
Na co?
Na paliwo rakietowe.
Serio?
Mhm.
Gdzie jest latarnia?
Jak masz tą stację benzynową, która jest zaznaczona na mapie, nie?
No.
No to on dosłownie obok, kiedy masz ten taki, kiedy przejeżdżasz przez ten most obok tej stacji, to po prostu spadasz do wody.
Czekaj już, czekaj, to już jadę do ciebie.
Wiesz co, ja po prostu w sensie idę pod górkę, na której się przywitaliśmy w poprzednim odcinku, znaczy nie w poprzednim odcinku, tylko w tym nagraniu, które nam się nie udało.
Czekaj, już jadę do ciebie. Kij z tym, że muszę przejechać całą mapę praktycznie. A, dobra, ale...
Mam do ciebie pytanie.
No.
Czy nagranie się znowu nie urwało?
Nie, ale wiesz co, jak dojadę do ciebie, to chyba kończymy.
No to ja już na tą górkę podejdę, dobra? Żeby było fajne zakończenie.
Dobra, a ja już jadę do ciebie.
Ja już jestem na tej górce. Widzę cię. Na górce stoję.
Dobra, widzę latarnię. Czy ja właśnie przyjechałam obok latarni? Na której górce ty jesteś? A, widzę.
Przed tobą. Teraz tak, stań tutaj.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie robisz tego wcale.
Robię. Ten motor jest...
Rady nie da.
Nie dam rady.
Tymonesku motor zawsze da radę. <laughs>
Dawaj, dawaj, dawaj! Ej, nie wjadę już dalej. Nie wjadę.
Jedziesz, tu masz wiatr.
Czekaj.
No dawaj, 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 dawaj.
Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie, czekaj, ten motor da radę.
<laughs> No dawaj, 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 ja w ciebie wierzę.
Czekaj, nie, czekaj, czekaj, czekaj. Nie, wiem, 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 wiem.
Motor Stefan, ja w ciebie wierzę.
Nie dam rady, nie dam rady.
Kurde.
Nie, nie, bo wiesz co? On jest silny, bo ten... Nie, bo ten silnik mu dużo dał. Tylko że nie da rady tego zrobić. Nie da rady. Dobra. Wiesz co, to ja go tu zostawię na razie. My po niego wrócimy po odcinku. Ale chodź. Ogólnie patrzcie, patrzcie widzowie, tam jest Stefan.
Powiedzieć ci coś?
Co nie?
Poczekaj chwilę. Bo mam małe problemy. Wiercą u mnie w chacie.
Kurczę. O, w ogóle patrz, widzisz tam tą wyspę tam daleko?
No, tam byłeś.
Tam jest więzienie. Ja tam byłem.
Dobra, chodź, żegnamy się, żegnamy się.
Tam Dobra! To już chodź beze mnie! Chodź beze mnie! Tu jest za głośno!
Dobra.
Nie!
Dobra, weź się tylko pożegnaj z widzami.
Żegnam was serdecznie, jestem przy latarni. <laughs> Udało mi się, żyję.
Żegnajcie, widzowie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Czekaj! Czekaj!
Pa!